Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Polscy żołnierze podczas II wojny światowej nieraz dali się wrogowi we znaki. Podczas kampanii wrześniowej, mimo niewielkich szans, stawiali zaciekły opór Niemcom, a później walczyli chyba na wszystkich europejskich frontach tej wojny. O tym, jak nasi przechylili szale zwycięstwa pod Monte Cassino, już wam opowiedzieliśmy. O bitwie o Anglię jeszcze sobie zdążymy powiedzieć, ale skoro już jesteśmy przy naszych pilotach, to tak się składa, że wsławili się nie tylko na brytyjskim niebie. Dziś opowiemy wam o gościach, którzy zrobili absolutną furorę w trakcie walk o Afrykę Północną. Wrogowie się ich bali, a sojusznicy ufali jak mało komu. Poznajcie cyrk Skalskiego. Już teraz w historii bez cenzury. Jak to się w ogóle stało, że nasi piloci trafili do Afryki? To była część złożonego planu, bo Niemcy nie byli już w natarciu i alianci szykowali się do tęgiego kontrataku. Natomiast II wojna światowa udowodniła, jak istotne jest wsparcie lotnictwa w inwazji lądowej. A w tej kwestii nawet nasze asy przestworzy, które uratowały Anglię w 1940, nie miały zbyt dużego doświadczenia. Na szczęście było miejsce, gdzie można się było w tej kwestii doszkolić. Chodzi mi o Afrykę Północną, gdzie alianci wojowali z Niemcami i Włochami. Oczywiście ślamazarnym Anglikom trochę to zajęło, zanim zdecydowali się na stworzenie polskiej eskadry, ale jak już przyszło co do czego, to okazało się, że to prawdziwy Dream Team. Jego szefem został kapitan pilot Stanisław Skalski. Absolutny debeściak, walczył w bitwie o Anglię, a później był dowódcą dywizjonu. Innym koksem był chociażby Wacław Król, który został zastępcą Skalskiego. On też walczył w bitwie o Anglię w 302 Dywizjonie Poznańskim, a później był dowódcą eskadry w 316. Zresztą sami się zaraz przekonacie, że wszyscy tam byli świetni. Warto też odnotować, że chłopaki od początku byli dość mocno zgrani, bo w większości znali się ze szkoły Orląt w Dęblinie. 13 lutego 1943 roku wybrani piloci spotkali się w jednym miejscu, w środkowej Anglii, gdzie, jak wspominał Wacław Król, przed odpłynięciem do Afryki w totalnej tajemnicy dostali niezbędny sprzęt: pistolety, maski przeciwgazowe, ciuchy, ale i, zresztą bardzo słusznie, zaaplikowano im pakiet szczepionek przeciwko tropikalnym choróbskom.
Ała! Ej, nie w szczepionkę!
Po dotarciu na miejsce nasze asy zostały przydzielone do 145. Dywizjonu Myśliwskiego, przy czym To kompletnie nie miało znaczenia. To znaczy formalnie na papierze musieli figurować pod czyimiś rozkazami, ale prawda była taka, że wszyscy wiedzieli, że są tak dobrzy, że nie trzeba ich pouczać i mieli tworzyć niezależną eskadrę, która szybko stała się legendarna. Ale zanim sobie opowiemy o tych wszystkich akcjach w powietrzu, to zejdźmy na moment na ziemię, tak jak zrobili to nasi, jak zobaczyli warunki panujące w bazie. No, Sheraton to nie był. Dieta była, że się tak wyrażę, konserwowa. Słodkiej wody było niezbędne minimum, a jeśli chodzi o załatwianie potrzeb fizjologicznych, to też zbyt wesoło nie było. Jak po latach wspominał Wacław Król w książce Mój Spitfire, swe potrzeby fizjologiczne załatwiało się na otwartym polu. Na 20 użytkowników przeznaczony był na ten cel jeden kubeł z drewnianą pokrywą. Nikt nie wysiadywał zresztą zbyt długo na tym tronie, bo roje much bezczelnie atakowały wstydliwe części ciała. Z papierem też było krucho, to też nieraz z kasyna zbyt szybko znikały nadchodzące z Kairu gazety. Wszędzie było robactwo, na ziemi skorpiony, a w powietrzu nie wiadomo nawet co, ale ponoć jeszcze bardziej irytujące. Na szczęście w pobliżu było morze, więc od bidy można się było wykąpać, a taka potrzeba zachodziła dość często, bo wszędzie było pełno pyłu. No ale z drugiej strony to nie miały być wczasy, a front był jakieś 30 km od bazy. Nasi chłopcy zachowywali się bardzo skromnie, do momentu jak dostali wreszcie swoje samoloty. Wtedy na dzień dobry postanowili wszystkim pokazać, kto tutaj rządzi. Sam Skalski uznał to za całkiem spoko opcję, żeby wszyscy już na dzień dobry wiedzieli, kto jest najlepszy. W związku z tym zarządził dość ciężki manewr. Cała jego ekipa miała wystartować jednocześnie. Przecież z reguły startuje się pojedynczo, a tutaj ustawiali się już na wąskim pasie, jeden przy drugim. Już mieli startować, a tu z namiotu wypadł jakiś Anglik i zaczął piłować mordę do Skalskiego, że co to ma znaczyć? Jak sześciu naraz? Co on zgłupiał? No ale chłopaki wreszcie dostali zgodę na start, wystartowali i od razu zrobiło się o nich głośno, a dopiero się rozkręcali. Warto też sobie opowiedzieć o tym, na jakim sprzęcie latali nasi. Początkowo uraczono ich Spitfire'ami 5, czyli takimi dzisiejszymi odpowiednikami Skody Favorit. No niby jeszcze jeździ, ale już ledwo. Na szczęście okazało się, że w Algierze na naszych chłopaków czekają o wiele lepsze Spitfire'y dziewiątki, które nie dość, że przewyższały ówczesne niemieckie maszyny, to jeszcze Niemcy totalnie się ich w tej okolicy nie spodziewali. A swoją drogą ze sprowadzeniem tych Spitfire'ów z Algieru wiąże się spoko historia. Kiedy nasi piloci dotarli do Algieru, to ich oczom ukazały się ogromne ilości pomarańczy, które właśnie wtedy tam dojrzewały. Nasze chłopaki, siedząc w piaskach pustyni, wpierdzielając konserwy, mogli sobie najwyżej pomarzyć o takich rarytasach, więc postanowili skorzystać z okazji i zabrać ze sobą tyle pomarańczy, ile tylko się dało. Serio, zapakowali ich do samolotów tylko tak, żeby dało się chociaż sterami ruszać i tak wyposażeni wrócili do bazy.
Ła! O matko! A co to? A, to pewnie Polacy lecą.
Żeby być fair, to trzeba jednak przyznać, że na początku nasi zaliczyli lekką wtopę i przez ich zaniedbanie Anglicy ponieśli straty, natomiast Polacy szybko się zrehabilitowali. Pierwszym sukcesem cyrku Skalskiego było zaatakowanie z zaskoczenia niemieckich Junkersów. Część naszych pilotów zaatakowała właśnie te maszyny, podczas gdy pozostali związali w walce Messerschmitty, które miały te Junkersy ochraniać. Nasi wywołali taki popłoch, że Niemcy myśleli, że atakuje ich z 50, a nie 5 pilotów, w związku z czym zaczęli spierniczać, ile fabryka dała, ale nie wszyscy dali radę, bo dwie niemieckie maszyny zostały zestrzelone. Jednak to nie koniec, bo Stanisław Skalski tak się podjarał tym, co się właśnie wydarzyło, że zanurkował i pociągnął jeszcze serię z działek i karabinów maszynowych po niemieckich ciężarówkach jadących pod nim przez miasto. Polacy zaczynali się rozkręcać, a Niemcy mogli niebiosom dziękować za kilkudniową burzę piaskową, podczas której nasi nie mogli ich dopaść. Ale co się odwlecze, to nie uciecze, bo kolejne dni to następne brawurowe, albo jak to woli, bezczelne ataki Polaków, bo tak na przykład 2 kwietnia czterech naszych rzuciło się na 12 niemieckich Messerschmittów. 3 wysłali do piachu, a 2 poważnie uszkodzili, a później wrócili sobie spokojnie do bazy, żeby następnego dnia znów wylecieć i zapolować na Niemców.
E tam, dzień jak co dzień.
Oczywiście to nie było tak jak w filmie akcji, że naszym się wszystko udawało, a źli strzelali jak pierdoły. Nie, nie, Niemcy nie byli złymi pilotami, natomiast nasi byli zawsze poziom wyżej od nich i nie tylko w kwestii odwagi w walce, ale i umiejętności zachowania zimnej krwi. Przykład? Z rozkoszą. Podczas jednego z lotów jeden z naszych dostał i jego samolot się zapalił. Nasz pilot już miał wyskakiwać, bo katapult jeszcze wtedy nie było. Odwrócił więc swoją maszynę na plecy i wtedy pożar zgasł. Nasz pilot uznał, że nie, to w takim razie da radę. Znowu odwrócił swojego Spitfire'a, wyhaczył jakieś lotnisko i wylądował. Mechanicy tam obecni nie mieli pojęcia, jak to zrobił, bo okazało się, że maszyna naszego rodaka nie nadaje się nawet do remontu, ale co najlepsze, to nie jest najciekawszy aspekt tej historii. Następnego dnia nasz pilot ledwo żywy wrócił do macierzystej bazy, ale wcale nie dlatego, że odniósł rany czy trafił do niewoli. Po prostu Anglicy, w których bazie wylądował, kiedy dowiedzieli się, jaką Polak miał przygodę, to uraczyli go whisky i winem, której to kombinacji nie polecam absolutnie nikomu.
O Jezu, Rafałku, wody! Widzisz, Kneciku, masz za swoje, trzeba było nie pić. A kto mi kazał i wmuszał we mnie? Jak ja wyglądam? Co to jest, żygi? Żygi! Żygałem? Jak kot. To twoja wina, Judaszu.
Jednak w przerwie między kolejkami Anglicy zapewniali naszego pilota, że uwielbiają, jak Polacy ich eskortują, bo wtedy żaden Niemiec im nie straszny. W sumie ciężko im się dziwić, skoro nasi po 3 tygodniach zaledwie mieli 10 zestrzeleń, 2 prawdopodobne i 4 uszkodzone samoloty przeciwnika. A dopiero zaczynali się rozkręcać. Na niebie robili takie cuda, że zaczęto ich nazywać właśnie cyrkiem, bo tak wtedy nazywano grupy akrobacyjne. Krótko mówiąc, nasi byli artystami łomotu.
Chłopaki nie osiedli jednak na laurach i już 20 kwietnia odnieśli swoje największe zwycięstwo po kolejnym brawurowym ataku, kiedy to sześciu naszych zaatakowało formację złożoną z 20 wrogich samolotów. Ciężko się było doliczyć w chaosie, który wywołali nasi, ale zestrzelili 4 włoskie i 2 niemieckie maszyny. Wtedy stali się, śmiało można to powiedzieć, gwiazdami. Udzielili wywiadu korespondentom wojennym, dostali niemało whisky w podziękowaniu i ukazał się też o nich naprawdę duży artykuł. Zrobiło się o nich, krótko mówiąc, naprawdę głośno.
Ach, na szczęście dziś nie trzeba być w niczym dobrym, żeby zostać celebrytą.
Na początku wspomniałem, że nasi już na wstępie byli dość dobrze zgrani, bo znali się ze szkoły Orląt w Dęblinie, ale kolejne godziny w powietrzu sprawiły, że ich wzajemne rozumienie się weszło na jakiś kompletnie galaktyczny poziom, na co doskonałym przykładem jest akcja, kiedy to dwóch naszych, Bohdan Arct i Wacław Król, rzuciło się na 5 niemieckich Messerschmittów bez łączności radiowej, bo Arctowi akurat spierniczyło się radio w samolocie, a mimo to jednego z Niemców potrafił tak wymanewrować, że wystawił go na strzał królowi, tak jakby ten cały czas instruował go przez radio. Chociaż byli twardzielami, to cały czas pozostawali ludźmi i dali temu dowód również po tej akcji, o której przed chwilą powiedziałem. Wacław Król wspomniał, że po wylądowaniu wywiązał się taki oto dialog. Pięknie go wykończyłeś, Wacek, zwrócił się natychmiast do mnie Bohdan, gdy wysiadłem z kabiny. Roztrzaskał się o skały, o mało mnie skurczybyk nie dostał. Drżącymi rękoma z trudnością zapalił papierosa. Moje radio nie działało, dodał. Ale jak ja się znalazłem tam, przed tobą? Miałeś ogromne szczęście, Bohdan. Coś ty mnie nerwów kosztował, powiedziałem, siląc się na spokój. Szampana będziesz musiał jednak przy okazji postawić. Kiedy o tych wszystkich akcjach dowiedział się głównodowodzący polskiego lotnictwa na Bliskim Wschodzie, to zażądał zobaczenia tego na własne oczy i zażyczył sobie lotu bojowego w towarzystwie chłopaków. Nasi piloci wiedzieli, że szef raczej nie będzie pomagał, a wręcz przeszkadzał, więc na lot wybrali czas i miejsce, gdzie o spotkanie niemieckich maszyn było jeszcze ciężej niż o wyrwanie alimentów od Mateusza Kijowskiego. No ale jak na złość Niemcy się pojawili, a nasi zamiast skupić się na walce, musieli chronić szefa, ale i z tego zadania świetnie się wywiązali. O tym, jak nasi świetnie sobie radzili podczas lotów w Afryce, niech świadczy statystyka. 15 pilotów zestrzeliło 25 wrogich samolotów, 3 prawdopodobnie, a 9 wrogich maszyn zostało przez naszych uszkodzonych, a nasi stracili tylko jednego pilota do niewoli. To wszystko sprawia, że to był absolutnie najlepszy wynik ze wszystkich polskich dywizjonów myśliwskich przez cały 1943 rok, a cyrk Skalskiego działał tylko przez półtora miesiąca. Bezdyskusyjnie nasi dołożyli swoją cegiełkę do faktu, że 13 maja 1943 roku Niemcy stwierdzili, że dają sobie spokój i skapitulowali w Afryce.
No, szajse! Trzeba było nie drażnić tych Polaków. A z jakiego powodu rozwiązano cyrk Skalskiego? Ten powód był dobry i prosty, choć w sumie szkoda takiego Dream Teamu. Otóż dowództwo RAF-u uznało, że zamiast jednej eskadry złożonej z samych kozaków, to lepiej z naszych chłopaków porobić dowódców kolejnych eskadr, żeby mogli swoje doświadczenie przekazywać innym pilotom. Nie mylili się, nasi bohaterowie porobili błyskawicznie kariery jako dowódcy. Na przykład Skalski został drugim Polakiem w historii, który objął dowództwo nad brytyjskim dywizjonem. Dowodził 601. Inni objęli dowództwo nad kolejnymi dywizjonami, na przykład Wacław Król prowadził do boju 302. Poznański Dywizjon Myśliwski, a później brał udział m.in. w nalotach na alpejską siedzibę samego Adolfa Hitlera. Jeśli chcecie wiedzieć, jak wyglądały m.in. te loty, to koniecznie sięgnijcie po książkę Mój Spitfire, którą napisał wspomniany dzisiaj przecież nie raz Wacław Król. W niej znajdziecie informacje nie tylko o fantastycznych walkach, ale też mnóstwo anegdot z życia codziennego naszych pilotów, które wcale nie było takie nudne. Sprawdźcie tę książkę koniecznie.
Chcesz wreszcie coś zapamiętać z historii? Daj nam suba! Wpisz swój adres e-mail. Potwierdź subskrypcję, a my damy Ci znać o nowych odcinkach.